Chwytam ster, rzucam bieg, dwie setki mam na pace. Na liczniku trochę mniej, bo z przodu wieje wiater. Misiaczki gonią mnie, wciskają punkty, mam to gdzieś. Za punkty to na stacji parówę można zjeść. Jestem piratem drogowym, palę gumę, wciskam gaz. Jestem piratem drogowym, cała naprzód lewy pas. Jestem piratem drogowym, palę gumę, wciskam gaz. Jestem piratem drogowym, cała naprzód, strach się bać. Słychać strzał, potężny huk, mój wydech jak armata. Iskry sypią się spod kół, bo tłumik gdzieś zahacza.
Listwa ci poszła.
Do abordażu czas, gdy tiry dwa ścigają się. Po prawej się przecisnę, niech wszyscy wiedzą, że jestem piratem drogowym. Palę gumę, wciskam gaz, jestem piratem drogowym. Cała naprzód lewy pas, jestem piratem drogowym.
A to z tego, bo Damian, tu masz wyjęte te.
Palę gumę, wciskam gaz, jestem piratem drogowym. Cała naprzód, strach się bać.
Tył się nie kręci.
No to teraz prosto pod auto. Teraz to pod auto.
Jestem piratem drogowym, palę gumę, wciskam gaz.
Ale piękny byk.
Jestem piratem drogowym, cała naprzód lewy pas. Jestem piratem drogowym, palę gumę, wciskam gaz. Jestem piratem drogowym, cała naprzód, strach się bać.
Nie więcej.
Do przodu, do przodu!
Musicie ją pchnąć do przodu.
A teraz pójdzie.
Czekaj, do przodu teraz!
Dawaj mocno!
Nagrałem! Czekałem na telemarket, ale <laughs> wyszedł. Ja pierdolę, te trapy będą latały, uwierzcie mi, ja wiem jak one...
No ty tak nie wiesz za bardzo dużego rozpędu, bo wjedzie w podłogę.
No. Masz dobre koturny?
Jak ci się w dupę wbije, to szyba ci nie pomoże.
Po drodze już mam dziurę w dwójce, to może być.
Jedź! Ale jest biała.
O.
I chuj.
Zesrała się tam.
Ale wygięła. Trapy wygięła.
O, pysiorami się tylko nie stykać.
Teraz druga strona. Z drugiej strony jeszcze trochę tu.
No i poszły!
Tu, w to miejsce.
No.
Tak.
Ty patrz, jak im dobrze. Brodami się stykają.
Że oni się zaplątali w broda. To
Dobre jest.
Ja nie chcę tego widzieć chyba, bo to uraz zostaje do końca życia.
No i po co wam przychodzić do diety? Kto będzie trapy prostował?
Ale takie proste nie były, jak były nowe.
Nigdy! Fabryka tak nie zrobiła.
Ewelina, jedzie Ewelina.
Jak to był Maniek było?
No!
No, było to gdzieś na filmiku.
No dawaj, dawaj, dawaj.
O!
O, prawie.
Z przodu jak go popchać.
Stój!
Odejdź, odejdź teraz.
Żeby...
Tak się pomaga. Jest dobrze.
On tylko podszedł i już zadziałało.
Poczekaj, niech ostygnie napęd i ogień.
Dobrze, żebym potem...
Zobaczył, czy na pewno wjechał.
Nie trafił.
O!
Ale poszedł.
Poszedłby, gdyby nie odpuścił.
Niepotrzebnie odpuścił.
Co po tych trawach, po liściach, to nie gorzej.
Marek, miałeś nie patrzeć.
<laughs>
Oj, drzewo. Nie patrz, Marek.
To jest ten Jeep. Składa się <laughs> z części.
Nie. Nie, podkopię i próbuję jeszcze raz.
Bierze większy rozpęd.
Teraz na wstecznym jak ciku.
Nad kole ci zaraz spadnie. Z przodu. Jeszcze dobrze by było, jakbyś trafił. <laughs> Jeszcze dobrze by było, jakbyś trafił.
I to żona mówi.
<laughs>
O!
Ty poszedłby.
Jak się dobrze zepsy.
Gdyby nie zgasło.
Odpuść! Teraz!
Idzie, idzie, pomału, idzie.
Idzie! O!
O kurwa.
Nogę ci prawy wypadł. Pomału, prostuj.
Prostuj!
Trzymaj tak teraz.
O kurwa. O, jak się ładnie buja. O, się naprostował.
Daj tą stronę! Powolutku. Nie, teraz tak. Powoli.
Pierdolnie.
Ale piękny wykrzyż.
I teraz tu.
Gdzie?
Coś pięknego.
Szymon jest dobry.
A, to...
A gdzie brawa?
Ja to nie wiem.
No. Teraz to jest, jak ona przejechała. Jak ja pojechałem, jak to nie nagrane, nie oklaskane.
Nagrane.
Możesz powtórzyć.
Lewo!
W prawo.
Znaczy prawo!
To pięknie. W prawo.
Jedź, jedź!
Dobra, to już nudne, pod górę jedź.
Nuda!
Chyba wyskoczyć najlepiej.
Albo się trzymać tego brzegu, albo lewą stroną.
No.
No tutaj nie ma co, bo oni tu ugrzęzną na pewno.
Tylko tam już potem drzewo.
Jakieś grubsze drzewko trzeba znaleźć.
Dobrego pilota se wziąłeś.
Co?
Dobrego pilota se wziąłeś.
Próbujemy tu za to pierwsze lepsze.
Nie, tam daj do samego końca. 30.
No, uważaj, ja już buta prawie straciłam. Czym się nie kręci? No, bo patrzyliśmy.
Ostatnio strzeliła lewa, a teraz prawa.
I da radę dojechać między tymi krzakami.
Nie, niech cofają.
Już możecie cofać, bo on jedzie skarpą w dół. Najwyżej na dole go będziemy ciągnąć.
Tak.
Ja czekam, nagrywam, aż jebnie.
Teraz. A nie, ten lód jest gruby, zobaczcie tam.
No.
No widzieliśmy.
To autem można by było przelecieć po tym.
Lodowisko macie?
Próbujemy. Pytajcie na radyjku, czy ktoś jeszcze jedzie.
Nie, nie jadą już chyba.
Dlaczego?
Czy ktoś jedzie?
Co za marudy.
Ej, no to mama!
Nie dokładaj!
Będziemy patrzeć twoją wyporność.
Czy masz jajca wyporne? Już.
No ale nie dołamał.
Poleciał po tym naruszony.
Okna! Przynajmniej z mojej strony.
Damian, trochę do tyłu, bo przeleciało ci przez próg.
To już zaraz jak dupą wpadnie, to...
Mojżesz, kurwa!
Chłopak z epoki lodowcowej.
<laughs> Zaraz jebnie, kurwa.
Właściwy ciężar zrobił swoje.
No, tak żeby pokruszyć trochę.
Oj!
Ci zaraz wpadnie jak
Płyń przez lądy i oceany.
Zaraz będzie nurkował.
Kurwa, Titanic jak nic!
Płynie! Czemu nie wziął
Poszedł.
Jest, jest! Gdzie? Jest!
Ja teraz czekam, aż Łukasz jebnie. Czy pójdzie na dno? <laughs> Bo mu lód.
To nie, wszystko było fajnie, dopóki sobie nie uświadomiłem,
Ty, ale one pływają!
że mam telefon w kieszeni, wiesz?
Coś nie pykło.
Daj do przodu, napnij się trochę, bo tak to wyrwiesz mu flaki. Jeszcze trochę. Dobra.
Tu nagrywasz mój ból.
Delikatnie.
No to idź se tam.
Delikatnie, napręż go.
Masz kalosze?
No, zaraz patrzę, jak Ewelina pierdolnie.
Nie, dobra,
No.
O, dobra, poczekaj, czekaj, czekaj. Dawaj, dawaj. Aha, no. No, dawaj.
W tamtą stronę.
Nie nagrałem się.